No. No dobra. No teraz właśnie patrzę tutaj skróty klawiszowe, takie wiesz, takich rzeczy, grupowanie tych jednostek, zarządzanie nimi, takimi rzeczy się tutaj, takie rzeczy to próbuję teraz rozkminiać. Upgrade'y, co jest, e, które brać, które nie brać, kolejność budynków. Dobra, wygrana. A. Zdobyto osiągnięcie maszynka do mięsa. <laughs> A, to żeby... Tak, ale ja też muszę... O. Mhm, to widzę, że każdy z tych, z tych ludzików ma co innego, tak? Ten ma lotniskowiec. Tak.
Буран, один, два, два. Это жатва. Вам присвоено звание сержанта. Так держать. Конец связи.
Jak wygląda sytuacja na szpitalu?
Które? No. Nie, pisze mi gotowy.
Artawic, na Muskacie już jesteście.
W budynku jest jak coś.
No, mogę być gotowy.
On jest ranny.
Tak, no podchodzi tam Bru, Dębowy
Którym?
Na wprost, bo ja wszystkich Amerykanów tu zabiłem.
i Asia jeszcze, jeszcze żyje.
Na żadnej mi w sumie nie pisze kup sobie.
Okej. Ja tutaj zabiłam z trzech.
Nie, Asia
Póki co.
Bo się re- trzeba przyjmować.
Jeden uciekł. Patrz, wraca.
No właśnie go próbowałem zabić ten co uciekł.
Nie, to mam na wszystkich mam gotowy, nie mam kup.
Musi...
I chuj, zabili mnie od razu.
Mm, też niestety, ja to może się odrodziłam, a gdzie ty jesteś na
Nie wydaje mi się.
Asia Lednik.
Dobra, leży jeden na górce. Po prawej.
Okej.
Zdjęty jeden.
Trzeba chyba bliżej podejść.
Musimy przejmować, bo się będą respić.
Tak.
No to nie. Ja mam gotowy, losowa misja albo normalny. A wiesz co? Czekaj, wyjdę od ciebie z lobby, bo może to ma wpływ na to, tak mi się wydaje. Czekaj, na chwilę. Eee, gdzie to się kurwa? Opuść drużynę.
Na altanie swój.
Pan i Horner. Gotowy. Odlicza coś. Pobieranie. Uruchamianie kooperacji.
Жатва ноль один. Всем позывным.
Gra gotowa.
Враг атакует базу Радон.
O kurwa,
Ten bot zdjąłem jednego.
Конец связи.
rozpoczynamy już.
Spoko, ja też jednego zdjąłem.
No dobra, ale Han i Horn. Sobie zaraz jakiegoś Protossa kupię. Stwierdziłem, że chuj tam. Ja zamiast się kurwa respić, to chociaż trochę roz...
Ktoś od was zrzucił tym?
wymasteruję jeden A. Odpaliłem zergów, no i trochę ci powiem, pogubiłem się w nich i to... E... Odpaliłem zergów, no i wiesz, trochę się pogubiłem, no bo jednak e... du dużo inny, nie? Więc mówię, dobra, na razie, no możesz dać zapa. Tak, no załapałem, o co chodzi, ale powiem ci, że e, mocno mnie zajebywali, nie?
Cicho, gotuj. Dziękuję.
Więc...
Dwóch w oknach.
Kim będziesz grał? Robisz jakąś inną? Lol. No, lotniskowiec ma. Ten też ma lotniskowiec.
Dalej słyszymy?
Działko fotonowe, kolosa, nieśmiertelnego,
Tak, sytuacja opanowana chyba. Eee, co my mamy tam z grupą, że ktoś tu dołącza, co chce? Mimo że ustawiam na prywatny, to nie wiem, czy nie działa to. No ja wiem. Wyłącz ten odkurzacz, człowieku. Halo, halo.
On nam zakusia plutonowy, jak ma radio.
Жатва ноль один. Всем позывным. Наши товарищи сообщили о вражеской активности на базе Полынь. Конец связи.
No widzę właśnie, no.
Asiula, cofnij się, Asiula, Asiula.
Jak tam sytuacja?
Asiula, cofnij się po mnie, tenor.
Mhm.
Kto mnie zabił? Dębowy.
Nie, właśnie ci z- pomściłem.
A, super, super. Gdzie jesteś? Na tenorze. Asia mnie zabierze.
Bo był ten, y, zrobił ci plecy i przyszedł koło namiotu dowodzenia, nie widział mnie.
Witam wszystkich.
Siema.
Hello. Gdzie jesteście? Gdzie, gdzie jesteście, co się dzieje?
Mordo na prologu, patrz od wody, okna od wody.
Auto jedzie.
Ja jadę, nie strzelać.
Leży ten na prologu.
No i si. Dajesz mi asystę.
E, Martwy tam jest ten gościu?
Всем позывным. Говорит Жатва ноль один.